W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Wysowej Zdroju, gdzie znajduje się cerkiew Opieki Matki Bożej na Świętej Górze Jawor. Jest to drewniana cerkiew, grecko-katolickie sanktuarium, zbudowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku na północnym stoku wzniesienia Jawor. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedemnaście użytkowana przez prawosławnych. Świątynia, jak i otoczone kultem źródełko, jest celem wielu pielgrzymek zarówno z Polski, jak i ze Słowacji. Góra Jawor jest uważana przez wyznawców prawosławia za świętą w związku z objawieniami maryjnymi, jakie miały tam miejsce w okresie międzywojennym. Początki sanktuarium sięgają lat dwudziestych dwudziestego wieku i wiążą się z objawieniami maryjnymi, których po raz pierwszy doznała w dniu dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku jedna z mieszkanek Wysowej. Wieści o powtarzających się objawieniach na polanie pod górą Jawor szybko stały się znane w całej okolicy i przyciągały coraz liczniejsze rzesze pielgrzymów. W związku z tym biskup grecko-katolicki z Przemyśla, mimo niechętnego początkowo stanowiska, polecił zbudować w miejscu objawień cerkiew. Świątynię wzniesiono w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Obiekt zaprojektował nauczyciel Batiuk z Wysowej. Natomiast głównym wykonawcą był cieśla Józef Ferenc z Huty Wysowskiej. czternastego października tegoż roku, w święto Opieki Matki Bożej, cerkiew została konsekrowana. W okresie okupacji hitlerowskiej sanktuarium nie było odwiedzane ze względu na bliskość granicy Generalnego Gubernatorstwa i Słowacji, co praktycznie uniemożliwiło dostęp do tego terenu. Po wojnie w wyniku wysiedlenia miejscowej ludności łemkowskiej w ramach akcji Wisła tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok opustoszałą świątynię przejęły wojska ochrony pogranicza. W budynku cerkwi urządzono strażnicę, a wyposażenie wnętrza spalono. Udało się uratować tylko jedną ikonę. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, to jest od rozpoczęcia powrotu Łemków na ojcowiznę, czyniono starania o odzyskanie świątyni. Jednak nastąpiło to dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku.
Cerkiew została odremontowana i na nowo wyposażona przy wydatnej pomocy Łemków z U S A. Świątynia weszła w skład parafii świętego Michała Archanioła w Wysowej Zdroju, Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. Po wieloletnich sporach sądowych cerkiew została ostatecznie przyznana grekokatolikom w dwa tysiące siedemnastym roku. Od tego czasu prawosławni celebrują nabożeństwa przy ołtarzu polowym, usytuowanym na pobliskiej działce, będącej własnością Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. Planowana jest na jej terenie budowa świątyni prawosławnej. Tym, co od razu rzuca się w oczy po przybyciu na górę Jawor, to ustawione półkolem dookoła cerkwi trójramienne krzyże. Przynoszą je pielgrzymi, wraz z nimi niosą swoje intencje modlitewne i podziękowania za otrzymane łaski. Krzyże są przeróżne, kamienne i drewniane, całkiem małe, przynoszone indywidualnie i ogromne, fundowane przez całe wsie czy wspólnoty. Skąd jednak krzyże na górze Jawor? Dlaczego to miejsce jest takie niezwykłe? Jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku trzy Łemkinie z Wysowej wracały nocą do domu z odpustu z Gabultowa, ówczesna Czechosłowacja. Po przekroczeniu zielonej granicy pod szczytem góry Jawor zauważyły jasną łunę, która po chwili zniknęła. W kolejnych dniach osobliwe zjawisko powtarzało się. Towarzyszyło mu senne widzenie Matki Bożej przez jedną z Łemkiń, Glafirę Demiańczyk. Gdy w miejscu objawień wytrysnęło źródło, z którego woda miała uzdrawiającą moc, na Jaworze rozwinął się kult Matki Bożej. Sama zaś góra uznana została za świętą. Sześć lat później w miejscu objawień postawiono kaplicę, a źródełko przekształcono w zadaszoną studnię. Aktualnie cerkiew grecko-katolicka na Świętej Górze Jawor jest dostępna dla wszystkich wyznań. Auto najlepiej zostawić na bezpłatnym parkingu przy ulicy naprzeciwko cerkwi pod wezwaniem świętego Michała.
Najłatwiej tam dotrzeć pieszo, szlakiem zielonym, spod cerkwi w stronę słowackiej granicy, aż do rozdroży w kształcie litery Y, następnie w lewo opuszczamy zielony szlak na czerwoną ścieżkę rowerowo-spacerową. Po przekroczeniu potoku Cygołka wzdłuż głębokiego potoku aż do położonej pod szczytem Jawora cerkwi. Co prawda jest możliwy dojazd do cerkwi samochodem, ale podjazd jest niezbyt ciekawy.
Na studnię.
Tak. Działająca.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.